Kolejny mój przystanek, który chciałam zobaczyć, to są
Witam każdego na moim kanale dziś. Małe polskie miasteczko, najczystsze miasto polskie. W tym mieście również znajduje się najwyższa rzeźba w Polsce. Małe, przytulne, ciekawe miejsce. Zapraszam. Miasto jest siedzibą władz gminnych i powiatowych. Nie wiem, czy już domyślacie się. Jest to Grodzisk Mazowiecki. Poza miastem obejmuje trzydzieści pięć wsi. W gminie mieszka ponad czterdzieści jeden tysiąc osób. W samym Grodzisku prawie dwadzieścia osiem tysięcy, ale liczba mieszkańców miasta i gminy w ostatnich latach bardzo szybko wzrasta, co mnie w zasadzie nie dziwi. Został otwarty dla mieszkańców około tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku. Początkowo park był bardziej rozległy i miał charakter parku zdrojowego. Znajdował się tu zakład hydropatyczny dla osób z towarzystwa. Po drugiej wojnie światowej obszar parku trochę zmienił się, a zostało to spowodowane rozwojem miasta. W dwa tysiące dwunastym roku przeszedł bardzo dużą rewitalizację. Wybudowano tutaj nowy plac zabaw, fontannę. Park oficjalnie otwarto po rewitalizacji w dwa tysiące dwunastym roku. W rocznicę otrzymania przez Grodzisk praw miejskich można i pospacerować, i pooddychać świeżym, zdrowym powietrzem. Dworzec kolejowy bardzo mi się spodobał tym, że nie jest to nowoczesny, a jednak zostawił starszą architekturę. Powstał w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym, tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym. Tutaj przy samym obok budynku dworca jest też pomnik kolejarza naturalnej wielkości.
Trochę historyczno-statystycznych danych opowiem. W drugiej połowie szesnastego wieku w Grodzisku mieszkało około trzystu ludzi. Później było tu sześćset pięćdziesiąt pięć mieszkańców, a w tysiąc dziewięćset dziesiątym osiągnęło liczbę trzy i pół tysiąca mieszkańców. W trzydziestym pierwszym już mieszkało około szesnastu tysięcy. Podczas drugiej wojny światowej Grodzisk stracił około pięć tysięcy mieszkańców. Na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego i czterdziestego pierwszego roku w Grodzisku Niemcy otworzyli getto. Trafiło do niego sześć tysięcy Żydów z Grodziska i okolicznych miejscowości. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim getto zlikwidowano, a jego mieszkańców wywieziono do getta w Warszawie. W ogóle na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku Grodzisk był dosyć popularnym ośrodkiem wypoczynkowym.
Kolejny mój przystanek, który chciałam zobaczyć, to są stawy Wałczewskiego.
Najwyższa rzeźba, o której wspomniałam na samym początku wideo, powstała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Nazywa się Totem Zwierząt autorstwa Andrzeja Zawadzkiego.
Powiem Wam, że pozytywnie bardzo mnie zaskoczył Grodzisk Mazowiecki. Nie spodziewałam się. To znaczy ja go w ogóle poznałam przypadkowo zupełnie, przejeżdżając obok i tak widziałam tak piękna fontanna.
I chciałam właśnie zawsze zobaczyć, jak to jest tutaj. No, zobaczyłam miejsca, które ewentualnie mogę zwiedzić i pokazać Wam. I te przepiękny jeden park przepiękny Skarbków, drugi ten staw Skarżyskiego, Walczewskiego. Cały czas nie wiem, dlaczego ja tak mylę, Walczewskiego, staw Walczewskiego, dobrze mówię. Bardzo dobrze zaaranżowane wszystko tutaj jest i można i grilla zrobić, i dla dzieci pełno placów zabaw. I dla dorosłych też nie będziecie na pewno się nudzić. Też restauracja ładna. Nie wiem, następnym razem pewnie odwiedzę. Wtedy będę mogła się podzielić, ale pięknie wygląda, także to mnie zaskoczył pozytywnie. Dajcie znać w komentarzach, czy byliście tutaj albo może mieszkacie. Jak zawsze dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że do końca. Do zobaczenia w kolejnych wideo.